Siemaneczko, tu vronek i czas na kolejny odcinek Darksiders. E, na razie pływam tu po kanałach, kanalikach, jakichś zatopionych, o kurwa, mieszkaniach rybeć, których nienawidzę, ale to już wiecie przecież. Kuźwa, ile tego dziadostwa tu jest. Dobra, gincie wszystkie w pizdu rybcie. Hop. Dobra, i czas szukać klucza. Tak naprawdę szukamy klucza, Eee, który pozwoli mi na przejście dalej. Dobra, daję nura. I znów daję nura. Nura dawaj, zanim rybka zauważy. I sru. Płynę dalej. Eee, okej. Co tutaj było? Tutaj było jakieś... Tu jest wyjście do góry. I obawiam się, że to jest wyjście w miejsce... A, nie, dobra, przepraszam, to nie jest wyjście w miejsce, gdzie pójdę dalej. A co za tym idzie, właśnie tu idę, ponieważ tu kolejna część odłamka gniewu jest. Dostałem nowy odłamek gniewu, dzięki czemu mam trzy sloty w tym momencie. No i znalazłem też dźwigienkę, która... A, wyłącza wiatrak, wybornie. A więc mogę płynąć już dalej. Świetnie, nie ma bąbelków. Teraz wojna już da radę. No to chyr pod wodę. I czas pozwiedzać troszkę, nie? Jak to ja staram się zawsze odkryć, ile wlezie. Tu coś może będzie. Nope. Tu są tylko kraty. O, wysuki. Zemrzyjcie wszystkie w pizdu. Spoko, zostawiłem je na końcówce życia. Aż to dzidy jedne. Tu już byłem u góry. Byłem, a może się zrespiło co nieco tam, tu? O, wygląda jakby mnie tu jednak nie było. O, proszę, widzę, że zapisanie gry jednak nie pomaga. Dobra, no to w takim razie trzeba op, zmienić sobie power-upa. Op, ściągam tego, a przypisuję kosiarza. Enter. Stan gry, zapisz grę gdziekolwiek tak. Okej, dobra, gra zapisana. No to chyr do wody. Czy ja może... Właśnie, nie mam przypadkiem gdzieś... Nope, same pustki. No nic, trzeba sobie radzić w takim wypadku. Może znajdę gdzieś Łajzę Vulgrima. O, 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 nie. Gdzie? Kuźwa rybki cholerne. No, nawet mnie wyleczyły lekko. Okej.
Tu kolejne jakieś są, trzeba to pozabijać. O, o, no widzę, że moje machanie mieczem i tak nie na wiele się zdało. W sensie machanie tak na ślepo. O, i teraz mogę tu przepłynąć już swobodnie. Się wynurzyć i rozglądnąć. Kolejna skrzynia. Lubię te skrzynie. Jeb. Fragment zbroi. Nie, klucz widzącego. A to pff, liczyłem na jakąś walkę czy coś. Chociaż może w złej godzinie to mówię, bo zaraz się kuźwa wynurzy skądś. Jakieś wielkie skurwysyństwo i mnie będzie chciało zeżreć. A ja nieco upośledzony na punktach zdrowia jestem, jak widzicie sami. Więc mogłaby to być nie do końca sprawiedliwa walka. No ale cóż, nic nie poradzę w tym momencie. Teraz mogę tylko przejść dalej do przodu. O, uwielbiam, jak on tak krwawi. Dobra. E, no to co? No to w takim razie sru przez drzwi, z buta wjeżdżam. O. O! Coś tu jest. Coś tutaj się... Ej, the fuck? O, właśnie. Kamera. Eee, dobra. Dajcie mi sekundę, bo ja sobie zapomniałem odpalić mój zegareczek. Eee, w związku z czym muszę go tylko szybko ustawić, ale to nie zajmie dużo czasu. Op. Dobra. Ruszył zegar, rozglądamy się. Tu jakieś czerwone szpony, tu też. Jestem na dziedzińczyku i widzę skrzynkę z punktami zdrowia. Myślę, że to jest dobry moment, żeby tutaj właśnie zacząć, dlatego że jednak stan mojego zdrowia w tym momencie był dość bardzo biedny. Dobra, właśnie tu, no i co? Co? A, może trzeba to poharatać. Ostatnio jak to rozwaliłem, dostałem broń. Czyżby w końcu moja upragniona... Czyżby, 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 uwaga, ostatnio dostałem gwiazdkę z takiego światowida. Jest! To chyba to! Wygląda jak wielka rękawica, więc to na pewno to w końcu. Nareszcie. Come to papa. Jest. No i na to czekałem. Tylko to oznacza, że teraz zaraz będą wrogi. Jest rękawica wstrząsu. Oje. Oj, są. Ocie w pizdu, jakaś wielka łajza przylazła. Takiego jeszcze nie biłem chyba. O, dobra. A, a, nope, not today, bitch. O, gdzie kuźwa z tymi pazurkami? Poprzycinam jak mojemu kotkowi. O, no tak, jeszcze się kurwa nawaliło teraz jakiegoś dziadostwa takiego.
Ale ja ich mogę wszystkich odrzucać. Dobra. Trzeba się zająć dużym, bo duży jest największym zagrożeniem w tym momencie. Chociaż jak tak patrzę, to chyba jednak nie. Jeb. O, dawaj go, dawaj go, morduj gnoja. O, jak pięknie go ujeżdża. Tak jest, tnij łajzę. Dobrze. Hop. A, to on go jeszcze nie skasował. O cię w pizdu. To tyle niedobrze, że liczyłem na lekki... O, dawaj na niego jeszcze raz, ujeżdżaj łajzę. Tnij go tam po dupie. O, dobrze, coś mu obciął. A, to głowa była. Okej. Chodź ty też już. Wejże, umrzyjże i, i z głowy. Jeszcze jakaś jedna łajza. A, pierdolę, będę się bawił rękawiczką. Nie, tego trzeba pokroić normalnie, bo to... Jeb go z ping-ponga. I morduj łajzę. Tak jest. No cóż, stan zdrowia i tak wygląda lepiej niż wyglądał przedtem. Kuźwa, kolejne. O, jeszcze jeden taki, no. Widzę, że rękawiczka nowa jest fajna, ale aż tak. Kurwa, od tyłu mnie zachodzą te łajzy. O. Dobra, i tniemy dalej. Aha. Nie podoba mi się to ani troszkę. Dobra. Jeszcze raz. O, dawaj go, dawaj go, dawaj go. Czyżby go... Się zastanawiam właśnie, czy on go kasuje od razu za pierwszym razem? Tylko potrzebuję miejsca, bo raz tak miałem, że prawie skasowałem gościa, ale brakło mi miejsca. Nie. On i tak potrzebuje dwóch razy. Tak, raz to za mało. O, pięknie i w pół. Dobra, zamieniamy się w jebakę. Come to papa, o. Aha, to się pozamieniałem, widzę. Zapomniałem, że egzekucja w tym stanie zamienianie z powrotem w zwykłego. Hop, chodź tu, tak żebym widział, jak mu łeb obcinasz. Utnij mu głowę. I znów w ścianie uciął mu głowę. Czy nie potrafisz, chłopie, tego zrobić normalnie? No, jeszcze ta łajza mnie tu prawie zabiła. Dobra, przyjdą jakieś punkty życia. Ale stan zdrowia jest dokładnie taki, jak był przed wejściem w tą lokację. O, przepraszam, ciutkę mi lepiej. Wszystkich zabiłem. No, get out of here. Dobra. A, i tam jest teraz skrzynia. No, to teraz można się pobawić. Dawaj. Pizgaj. Tak jest.
No, do góry, do góry, synek, do góry, chociaż nie wiem, czy mogę mówić synek o jednym z czterech jeźdźców apokalipsy, ale jest klucz widzącego, dobra, hop, tylko punktów życia zaś znów nie ma. Stamtąd chyba przybyłem gdzieś. No nic, hop, do góry, do góry. No i co, idziemy dalej. A, mogę wrócić. O, to czekajcie, to ja na chwilę się cofnę, zobaczę, co jest gdzieś tam za tymi wszelakimi różnorakimi skrzynecz... Znaczy, aha, wrócę się, chuja. No chyba jednak nie dziś. Dobra, to jadę dalej. Jak się wrócić nie da, to, to się nie da, to trzeba iść do przodu. Rozpierdziel te drzwi. No, teraz jak mam rękawiczkę, to jestem kozak, nie? Hop, to mogę rozwalać. Ocie! Do wody, no to do wody. Dobra, co tu mamy? Nic ciekawego na razie. Zwyczajny korytarz, nawet rybek nie ma. Tfu, tfu, niech tak zostanie, bo punktów życia też nie ma, więc spotkanie z jakimiś rybkami czy innym tałatajstwem, no mogłoby mnie dużo kosztować. Dobra, do góry. Co tu mamy? Okej, tu jeszcze nie byłem. Oho. To nie wróży nic dobrego. A, kolejna taka łajza ucieka przede mną. No dobra. Jest skrzynia. To akurat sympatycznie. Z życiem! O, to biegusiem do tej skrzyni, bo to, to się przyda jak najbardziej. Dobra. No to mam full punktów życia. Skoro tak, to teraz mogę odkrywać wszelakie zagadki. Jest kolejna skrzynia, czyżby z gniewem? Tak jest. Jest tutaj i gniew. Dobrze, doładuję się do fulla, bo tam już tak słabiutko było. No i czas na trzecią skrzynię, no, której nie ma. Ale, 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 moi drodzy, skoro dostałem skrzynki, skoro mnie uleczyli, wkurwili, to znaczy, że coś tu będzie nie tego. Okej, na razie odpalę dźwignię i zobaczę, cóż się stanie. A, pojechałem sobie do góry. Schodami nie łaska, nie? Jak zwykły, normalny człowiek. A, dobra, już czaję. Znowu mamy kuźwa zabawę w myślenie. Wolę tłuc tutaj niż myśleć, ale okej. To do góry, ale to do góry to mi w zasadzie chyba niewiele daje, bo tam i tak nie dolecę, a on się nie złapie. A nie, złapał się. O! Dobra, co się stanie, jak obrócę tą dźwignię? Też pojadę do góry? Pojechałem w dół, w pytkę. Super, właśnie o to chodziło. Dawaj do góry z powrotem, ziom.
O. Dobra, a teraz ja lecę, po jakiś tu artefakt leży. Co to, żołnierz? Żołnierz. Same żołnierze wszędzie. Hop, od tej strony się nie chyci. Nie chyci się. No to chyba trzeba jak zwykły Kowalski dymać na schody i stamtąd kombinować. Okej, co my tu mamy? A, tu pewnie jest reset wszystkich dźwigienek. No to tak wygląda, uwaga. Fala uderzeniowa, o! Czekajcie, bo nie doczytałem. Co ja miałem zrobić, lol? Może tak. Ach, tym pizgnął w dół. No dobra, ale teraz... Ja może rozkminię na cholerę mnie ten kaktus. Gdzie ja w ogóle mam iść? No do góry, to, to wiem, do góry, ale do której góry? Tu są jakieś kratecki. A cię wpis. Która jest najniżej? Chyba ta jest najniżej, nie? A może pierwsza? Dobra, dawaj. Haratajże to, chopie. Dobra, trzeba w to pizgnąć. A, jeszcze chwilę. No. Aha, teraz się nie da. W bok. A, w tą mańkę nie pójdzie. Dobra, no to jedziemy w drugą. E, e, synek, nie tak. Jezusie, jak ty jesteś nieposłuszny. No i tak, i odepchnij, kurwa. Co ci to zrobiło złego, że tak to chcesz odpychać, łajzo jedna. Aj, w lewo. Dawaj, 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 jesz. Tyle? Tyle. A, po co mam to? O, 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 o. Jestem. I co? I tak się tam nie chyci? I tak się nie chyci. To na cholerę mi ten silnik w ogóle. Kuźwa, dają tylko po to, żeby się nie przydał. No to w dupie mam takie prezenty. Tam to jest najniżej, no jak byk. A ja jak ta faja... Dobra, już widzę, tam mam iść. Ja jak ta faja wziąłem i skoczyłem. No w pizdu. No chyba, że jest jeszcze jedna opcja. Free... O, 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 o. Czyżbym stąd... A no właśnie, dobra. Udało się. No to co? No to sru na drugą stronę. I sru, doleć, doleć. Dobra, doleciał. Tylko zaś jak teraz tu kuźwa uczynić? O tu to on nie wyleci, to ni chuja, nie ma bata.
A, chyba wiem. Dobra, trzeba wracać. Juhu, w tą stronę łatwo. Tu chyba... A nie, nie tak źle, dobra. Jedziemy w dół. Ten silnik trzeba chyba zabrać ze sobą i tak go sobie przerzucać pomiędzy tymi belkami. Dobra, łapaj go. A złaprze go. I ładujemy na górę. Tak jest, pięknie. Hop, dobra. Jedziemy. Chyr do góry. Kuźwa, jakie tęgie rozkminy. Pizgnę zaraz. Hop. Dobra. No. I przejechało. A to już wiem, po co te barierki są z tyłu. Dobra. Hop, przesuwamy obiekt. Przesuwamy. Hop, tu nie przeleci, nie przeleci. Dobra. Co się stanie, jak tym podjadę? W górę czy w dół? Mm, w dół. To do dupy. Bo ja właśnie tym chcę do góry dojechać. Tam to trzeba w takim razie zniżyć. Czyli trzeba tam przeskoczyć. Nic prostszego, nie? Hop, dawaj, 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 dawaj. Dobra, doleciał. I zrzucamy na dół. Hop, teraz tutaj dolecę. A pierdykam, jakie rozkminy. Dobra, pizgnij ty. Jeb z rękawicy, dobrze. I na drugą stronę, hop. I do góry. Dobra, i teraz czas... A, w ten sposób. Przedtem jakoś się udało. Dobra, dawaj do ściany. Powinno wystarczyć, nie? Ach, o, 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 dobra, już. Teraz się ładuj na górę, synek. Po ścianie. Co do wafla? Odsunąłem to od ściany, no w pytkę. Dopchnij do końca, łajzo. Od tej strony się nie wskoczy. To kurwa, brawo ja. O, dobra. Biegł się na począteczek, na począteczek, po schodeczkach, do góry, do góry, do góry. Hop, tu w lewo, w lewo, potem rozpęd, biegiem i przelot. Hop, dawaj. O kurw. Dobrze, widzę, że wciskanie spacji tak naprawdę to jest jedyne moje wyzwanie i jak widzicie wychodzi mi rewelacyjnie. Jestem dobry w tą grę, wygrałem ją chyba. No, dawaj, dawaj, jeszcze raz. Uda się? Udało się, dobrze. Pierwsze podejście, teraz drugie. O, nawet gładko poszło. I trzecie. Hop, też, dobra. To teraz jeszcze wskoczyć na to bez spadania w dół. Wow. Jest. Jestem u góry.
I co? Tu coś jest? Skałki. Dobra. Ja tak lubię pozwiedzać, wiecie jak jest, nie? Tam czegoś nie ma? Przypadkiem? Tu nie, tam nie dolecę, a tam niczego nie ma. Dobra, srać na to. Idziemy dalej. No najwyżej będę potem ganiał, szukał, biegał i psuł. Dobra. Z rękawicy pis. Dobrze. Nawet duszę z tego dostałem. A właśnie, to ja mam tutaj broń, tak? Mam, czyli mogę w nią wsadzić power-upa. Wybornie. To było to? Chyba to był ten. Q. Tak. A to samoczynne narastanie gniewu, a to? A, ja tym nie biję to. Tab. Jeden. Chodźcie tu. Hehehe, jak fajnie wszystkie rozpieprzone. I jeszcze raz. Jaka miazga z nich zostaje. Rozpizgany na kisiel, patrzcie. I jeszcze raz. Z powietrza. I jeszcze raz z powietrza. O, to muszę wycelować. O ty łajzo, dziabnął mnie. Farfocel jeden. Dawaj. Wszystkie do piachu. Umierajcie. Co by było, jakbym tu spadł? A, spadłbym daleko. Dobra, to ja tam nie chcę spadać. To jedziemy. O, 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 o. To ta łajza. Ta sucza. Gincie wy. Dwa pizdruty małe. Aha. Przylazła. Nie, dobrze. I co, wskoczy tu na dół? Nie. Muszę sobie poradzić najpierw z tymi dwoma.
Raid you again. First you don't succeed. Girls.
Hop. A, i siadło kombo na osiemnaście strzałów. O! Widzę, że chyba nawet na więcej razy. Co to kuźwa wybucha jeszcze? Z czym ja do wafla walczę? Dobra, większość już do odstrzału. Je. I w pół, tak jest. I zosta... Strzela fireballami. To srogo. Dobra, już nie strzela. Aha. Znów mnie wykiwała. Proszę, jaka ona szczwana jest. Dobra, a ja jadę dalej i jedyne co spotykam na swojej drodze to te białe, znaczy niebieskie skałki, które teraz już bez problemu mogę rozpierdzielać na kozaka. O! Znowu te łajzy. Hehehe.
Podleć bliżej, cwaniaku. O, ale przecież ja tu byłem. A, wyszedłem teraz z innej mańki, dobra. Okej, skoro tak, to znaczy, że teraz tędy przejdę. Oj, tu chyba trzeba się udać właśnie. Uuu. Okej, osuszyłem. Dobra. I naprawiłem pociąg. O, nice. Aha, i teraz, gdyby nie mój stary, znaczy poprzedni odcinkowy sprytny sposób na przejście tam, to teraz mógłbym bezproblemowo dotrzeć do tej skrzynki. No jak zwykle vronek lubi sobie utrudniać życie. Dobra, słuchajcie, o, ja stanę tu na platformie i to będzie, myślę, dobre miejsce na zakończenie dzisiejszego odcinka, no bo tak, niestety trzeba już kończyć. E, mam nową turbo rękawiczkę, pochwal się, panie wojna. A, dobrze. No, i ona nawet ma power-upa, świeci na różowo, troszkę pedalsko, no ale cóż począć. Teraz mam dwie wielkie rękawiczki. E, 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 ubieraj ją. O, no patrzcie się, chwilę, chwilę nic nie robię, zaraz mu ta rękawiczka zniknie. No nic, dobra, to nie ma w tej chwili... O, zniknęła. Największego znaczenia, najmniejszego znaczenia, e, bo trzeba kończyć. Także słuchajcie, e, oczywiście już jutro kolejny odcinek Darksiders poprzedzony e, lekką dawką Hearthstone'a. No a tak to ja zachęcam was do lajkowania fanpage'a i zachęcam was do subskrybowania kanału. E, kto jeszcze tego nie zrobił, mi będzie bardzo miło. No i co? No i myślę, że to tyle. Także do usłyszenia już jutro i trzymajcie się. Strzałeczka, hej!